Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a my gramy grę pod tytułem The Iron Oath i jest to taktyczny R P G, więc sprawdzimy sobie, jak ten taktyczny R P G wygry-, wygląda. Zaczniemy sobie od stworzenia nowej kampanii i nazwania naszej kompanii. Nasza kompania będzie nazywać się oczywiście Stellarium, a my będziemy tytułowani może, a możemy sobie pisać co chcemy, tak? Czy możemy sobie pisać Master of Disaster? Nie no, nie będziemy tak się nazywać, ale dobrze, nazwijmy się na, na, na przykład Star, the Star of the Show. Zobaczymy, jak to będzie w tym kontekście, pewnie durnie brzmiało, ale naszą flagę też możemy sobie tutaj zmodyfikować, a skoro jesteśmy Star of the Show, to zróbmy sobie faktyczne gwiazdy. Podoba mi się odwrócona paleta ukraińska, eee, zaskoczyła mnie trochę, szczerze mówiąc. Może byśmy sobie jakąś taką, ile mamy tych patternów? siedem. Background color, a tutaj przez chwilę polskie wpływy myślałem, że zobaczę. Zróbmy sobie tak, tak się, tak się Stellarium będzie nazywało. Wybieramy teraz trudność. E, jakie mamy trudności? Customowe, Adventurer, a także Battle Hardened, Seasoned Veterans. No ja nie jestem Seasoned Vetera-, Veteran, grałem w taktyczne R P G oczywiście, ale nie nazwałbym się Seasoned Veteran, więc zagramy sobie na Adventurerze. E, dobre miejsce, żeby zacząć, jeśli to jest pierwsza kampania. To jest moja pierwsza kampania, zaczynamy z tysiąc pięćset golda. Jak to się przełoży na nasze możliwości działania w tej grze, nie mam bladego pojęcia jeszcze w tym momencie. Wchodzę w to w ciemno. Era, która jest całkowicie zapomniana, bóstwa żyły kiedyś razem z ludzkością w sercu Caelum, jednakże jakaś nieznana, kataklizmiczna em, sytuacja spowodowała, że świat upadł w ciemność i mrok, historia została zgubiona i tak też stało się z bogami. Podczas ich nieobecności e, ludzkość odbudowywała się właściwie z tego, co pozostało, e, i musiała walczyć z powstałymi w tym czasie e, ogromnymi stworzeniami smroku zwanymi Voidem, czyli pustką, czyli to jest League of Legends Void, czyli Kha'Zix, wiadomo, Cho'Gath, to wszystko się pojawi na sto procent. Co kilka dekad kolejnym takim zdarzeniu, które nazywał się Scourge, pojawił się smok, ha, który przyniósłby, przynosił śmierć i choroby na ten, na, na świat. Ci, którzy byli w jakiś sposób zarażeni e, tą właśnie smoczą chorobą, traciliby umysły, a ich ciała powolutku stawałyby się abominacjami złożonymi z mięsa, stawaliby się też wyrzutkami ze społeczeństwa znanymi jako dotknięci, nazwijmy to w ten sposób, tą właśnie chorobą. Okej. Ale to nie koniec opisu. Pomimo wieków wysiłku, który był wykonywany przez zakon Vanguard, i to byli jednocześnie najwięksi herosi tego świata, nie pojawiło się żadne zwycięstwo, które by było w stanie wytrwać przeciwko smokom. Nic takiego nie udało się wykonać. Ludzkość zaakceptowała no jednak to, że po prostu cała ta choróbsko będzie częścią ich życia.
Trzeba było przetrwać w niektórych sytuacjach, nawet pomimo tego właśnie cholerstwa. E, różnego rodzaju szepty o tym, że nadejdzie taka plaga, pojawiały się wśród ludzi, a ty i twoja firma, kompania znaleźliście się w krypcie, niezbyt daleko od miasta Andilon. Była to prosta kwestia odzyskania zapasów przeszmuglowywanych przez bandytów, a przynajmniej tak powiedział i obiecał wam wasz pracodawca. Oczywiście w takich sytuacjach wszystko zawsze musi się spierniczyć, bądźmy szczerzy. Zobaczmy więc, jak Iron Oath wygląda w praktyce, pomijając już warstwę tekstową. Świat jest widocznie mroczny, świat jest widocznie problematyczny, dzieją się złe rzeczy, ale czy gra pokaże nam coś dobrego, jeżeli chodzi o gameplay, to zaraz e, zobaczymy. No i dobra. A więc pikselowo, fajnie, podoba mi się. Wygląda to nieźle. Nasze postacie tutaj są wszystkie bardzo wesołe, poza panem tutaj. On troszkę ma zmarszczone brwi. Cholerni e, kra- grobo kradzieże. Bądźcie uważni, nie mam wątpliwości, że ich towarzysze gdzieś tutaj się znajdują. Wszyscy stali w jednym miejscu. E, byli bardzo skupieni na tym, że coś złego może wydarzyć. Mieli broń zaciśniętą w dłoni i przeszukiwali pokój w, w poszukiwaniu kolejnych niebezpieczeństw. Usłyszałeś krzyk, który był nieco przygaszony, od kogoś w przynależnym korytarzu. Prawdopodobnie skierowany, a właściwie wychodzący od teraz już zmarłego towarzysza. Tenże dźwięk, a następnie dźwięk przyspieszonych kroków, który się pojawił po nim, zwiastował nadejście trzech, fi- trzech figur, które wpadły przez drzwi na drugim końcu pokoju. Czyli to jest takie mocno fabularyzowane, jednak jakby nie patrzeć. Cholera. Czy powinnam pójść i zaalarmować innych? Eurik tylko z... pokiwał głową, a oczy miał skupione na przeciwniku. Nie ma na to czasu, nie mamy wyboru, musimy walczyć, więc rozpocznijmy kombat, bo nad tym się najbardziej chcemy skupić. Możemy się przyglądać, trochę tak Heroes of Might and Magic mi się kojarzy ten, z tymi heksami. W każdym razie możemy się przyglądać otoczeniu W A S D-kiem albo środkowym przyciskiem myszy, też spoko. Czyli tak, mamy tutaj tych trzech przeciwników. W każdej turze postacie mogą się ruszać, tyle heksów, ile mają movementu, a następnie jak się, jeżeli wejdą na zielony heks, to mogą wciąż wykonywać akcje, a na innych heksach to już akcji nie mogą wykonywać, bo to jest jakby sprint, czyli dwie akcje. Standard, absolutny standard. Można też zamieniać miejsca z towarzyszami, poruszając się w ich lokacje. To akurat już takie standardowe nie jest, to mi się podoba. Hmm. Trzymając shift możemy narysować ścieżkę, czyli możemy pokombinować sobie, jak chcemy konkretnie się poruszyć, a żeby cofnąć ruch, klikamy undo, czyli mamy undo, ok. Czyli teraz tak, ruszymy się Stormcallerem, to jest nasz Stormcaller apparently, do tego miejsca, ale jak się ruszymy? Patrzcie, ruszymy się, a nie, to mi się nie podoba jednak, mamy tylko dwa ruchy, więc dobrze, nie, to akurat trzy są. <clears throat> Wybaczcie, <clears throat> to jest akurat dziwne. Podejdziemy sobie tutaj.
Możemy czekać, jeśli nie mamy żadnych akcji do wykonania, możemy sobie opóźnić turę przeciwnika, klikając przycisk poczekaj. Możemy też wybrać guard, żeby się chronić, albo tutaj właśnie jest wait, ok. Czyli my w tym przypadku możemy dać sobie guarda, nie możemy, ale możemy sobie dać wait i czekamy. Kolejna postać, która ma zdolności, które są z kolei, mają limitowaną liczbę ich użyć. Trzeba więc ostrożnie planować. Je się odzyskuje poprzez odpoczynek, czyli trochę w stylu D and owym. Kiedy przeciwnik się porusza, możemy postawić pułapkę. Dobra, czyli co to jest pułapka? Ok, czyli na przykład tutaj sobie postawimy tą pułapkę, proszę bardzo. On tu położył pułapkę. Teraz pytanie, czy oni ją widzą. Oj, od razu we mnie szczelili, za sześćdziesiąt jeden obrażeń. Ten tutaj też podbiegł, mają jednego łucznika cholernicy, ten wszedł w pułapkę. Oberwał i go to jeszcze odepchnęło. To tyle fajne. Teraz tak, niektóre zdolności mają możliwość przyciągania albo popychania celów w różne elementy właśnie terenu. Na przykład tutaj koleś spada w jamę. Zadaje mu dodatkowe obrażenia, jak mniemam, bo on się jednak tu pojawia, ale obrażony jest w tym momencie już na nas. Dobra, czyli tak, możemy przesunąć naszego pugilistę. Tutaj coś jest. Tutaj jest jakaś przepaść, tylko że tam są e, drewienka. Można po nich chodzić, ale jeżeli ktoś zostanie wepchnięty, to się łamią. Okej. Czyli idziemy tu. Tak jak widzicie, mogliśmy po tym przejść, nie było problemu. Możemy teraz kolegę kopnąć, to się załamie i od razu spadnie. Super. Dobra, e, chrońcie Agon. No dobra, czyli teraz my idziemy tutaj naszą koleżanką. Każda postać ma taką zonę, strefę kontroli wokół siebie. Jednostki nie mogą opuścić tej strefy bez oberwania atakiem of opportunity, czyli też bardzo w stylu tabletopowym, innymi słowy, możemy to robić. Bazowy atak ma nieskończone użycie, dzięki Bogu, więc możemy po prostu sobie wybrać i zaatakować zwyczajnie mieczem płonącym, co prawda. Masz widok na tego łucznika, strzelaj w niego. No dobra, skoro mamy widok, rozumiem, że większość ataków polega właśnie na tym widoku. Kiedy celujemy, czerwone oko pokazuje, że nie ma widoku. Ok, żółte, że częściowo jest. Duże kamienie mogą blokować widok, mniejsze tylko w części, pięćdziesiąt procent less damage'u, mniej damage'u wpada dzięki temu. Ok, no i mamy też Stormcaller's Ability, czyli zdolność naszego Stormcallera, Conduit, który może zdewastować pojedynczego przeciwnika, <clears throat> ale zajmuje kilka aż tur, żeby schannelować. Czyli nie wszystkie rzeczy dzieją się od razu. No dobra, czyli co, jak sobie zrobię tak, zaczynam to channelować i on tam kiedyś w końcu to rzuci. <clears throat> Kiedy najbliższy przeciwnik jest stunowany, Pyrolancer może się poruszyć spokojnie i nie będzie zaatakowany. Ok, czyli ktoś jest stunowany, to ja się mogę ruszać. Tutaj się mi nic nie stanie. W porządeczku. To też ma sens. To atakuje nas z łuku.
A ten z siekierki, z siekierki, skurczybyk. Och, Jesus, wyparowaliśmy go. No dobra. Teraz tak, jeśli ja się ruszę, popatrzcie, pojawia mi się symbolek Attack of Opportunity, więc nie chcę tego robić. Mam tu jakieś możliwości. Myślę, że zwykłym atakiem po prostu pokonamy kolegę. Morale. E, pugilista zabił przeciwnika, zyskał morale. Morale się pokazuje jako taki biały pasek przy portrecie. Rozumiem, że to jest to. Okej. Okay. To jest oczywiście humor postaci, nastawienie. E, ale co nam daje zwiększone morale, bo to mnie ciekawi. Małe morale powoduje, że, że dłużej nam zajmuje otrząśnięcie się i jakby uzdrowienie po misji. I także stracimy lojalność. Czyli chcemy mieć duże morale. Flankowanie z kolei to jest, kiedy mamy, jesteśmy po dwóch stronach danego przeciwnika, ale tak totalnie po dwóch. Wtedy wszystkie są bardzo silne, ten dodatkowy damage i nie można zmisować. Możemy się też poruszać w strefie bez um, pojawienia się ataków opportunity, więc to jest spoko. Czyli teraz mamy wzmocniony atak, nie misujemy, a my możemy tutaj atakować bazowym atakiem. Co też, co też zrobimy. Eee, Okej, czyli co? Mogę zrobić tak po prostu i z dystansu go zaatakować i to jest też koniec walki. To był taki chyba ładny, ładna pokazówka pokazująca nam, że zakończyliśmy walkę. Zdobywamy expa, Zelda, Agon, Ebert i Jurik. Mamy też tutaj słabą, słaby alkohol. On przywraca dziesięć morale. No nie no, bierzemy. Erik chowa broń, rozgląda się po pokoju, wszyscy są nieranni, to upewnia się w tej kwestii, wszyscy w porządku. Ebert wskazuje tylko na krew na ramieniu Eurika. A nie przejmuj się nami, zdecydowanie e, wyglądałeś kiedyś lepiej. Eurik przygląda się swojej, swojemu obrażeniu i tylko wzdycha. Co to? On ściera krew, robiąc tylko z tego bałagan tak naprawdę. Nic, czego czas nie zagoi. Będzie wszystko okej. Mm, Obracasz się podczas gdy słyszysz znajomy głos gdzieś z dystansu za tobą. Chociaż słowa są niejasne. Czy to ty, Van? Van wpada do pokoju i zatrzymuje się, a następnie pada na kolana, żeby złapać swój oddech. Przygląda się, podnosi głowę z uspokojonym uśmiechem. Dobrze, że dobrze widzieć, że wciąż jesteście wszyscy z nami. Słyszałem walkę, stwierdziłem, że dacie sobie radę, ale nie chciałem ryzykować. A inni? Van wskazuje ręką w kierunku, z którego przybiegł. Torin i reszta wciąż yy, szukają innych. Na pewno są lepsze miejsca, żeby schować te zapasy, ale zakładam, że szmuglerzy mogli mieć mały wybór. No ale przynajmniej nam dobrze za to płacą. Byliśmy w gorszych sytuacjach. Tak, praktycznie tak było, szefie. Mam tylko nadzieję, że moja ostatnia praca będzie wolna. Miałem tylko nadzieję, że moja ostatnia praca będzie wolna od niespodzianek.
No, nie mogę e, cię winić za to, że chciałeś odejść z kompanii, chociaż życzyłbym sobie, żebyś to przemyślał jeszcze. Van tylko uśmiecha się delikatnie i kładzie rękę na ramieniu Eurika. Tego rodzaju życie ma swoją cenę, mój przyjacielu. Widziałem więcej śmierci niż jakikolwiek człowiek powinien. Jego twarz na chwilę robi się nieco mroczniejsza, przypominając sobie wszystkich przyjaciół, których stracił. Twój zaufany doradca, Alarik, wychodzi z tyłu z rękami, rękoma podniesionymi do góry, tak żeby zatrzymać tę konwersację. No dobrze. Jest mnóstwo czasu, żeby pogadać później. To zajmie chwilę, żeby przeszukać to miejsce, nawet z pomocą innych. Faktycznie. Lepiej wrócić do Torina i reszty, zanim oni się zagubią. Lepiej miejcie oczy dookoła głowy. Może być więcej tych złodziei tutaj. Albo coś gorszego nawet tutaj może się znajdować. Van zerka za siebie, ale kiwa głową ze zrozumieniem. Więc chodźmy dalej. No dobra, to mamy eksplorację podziemi z tego co widzę. Większość akcji, które podejmujesz w trakcie eksploracji, będą kosztowały czas. Upływ czasu może mieć bardzo poważne konsekwencje. Okej, więc będziemy uważać na to. Tu jesteśmy, tu jest wyjście. My sobie idziemy tutaj. Możemy też skautować, czyli zrobić taki krótki zwiat do przodu, tak żeby wykryć pułapki i różnego rodzaju inne niespodzianki. Prawy przycisk myszki nam pozwoli skautować. To zaskautujmy w takim razie do przodu. Tam jest jakiś skarb, okej. Okay. Są też eventy różnego rodzaju podczas eksploracji. One mają różne wybory, mogą kosztować czas i tak dalej, i tak dalej. Czasami będziemy potrzebowali jakąś statystykę przetestować. Wtedy postać z najwyższym atrybutem będzie testowała. Widzimy jakiś porzucony pakunek gdzieś z przodu, prawdopodobnie wrzucony nagle przez tych właśnie złodziei grobów. Hmm, raczej nie znajdziemy tutaj zbyt dużo, ale to i tak przecież na nikogo innego nie będzie czekać, więc możemy sobie to zlutować. To zajmie jeden czasu i zobaczmy, co się dzieje. Selda się ucieszyła, ale Agonowi się to nie podobało. Mały potion, bandaże i trochę narzędzi. No trudno, że się komuś nie podobało, to nie moja wina, że tak powiem. Skautujemy. Tam jest walka. Okej. <clears throat> Możemy też używać rzeczy, które różnych przedmiotów podczas eksploracji, na przykład prowizji możemy, czyli tych, tych rzeczy, które znaleźliśmy. To jest na guziku I. Więc mamy na przykład taki oto potion, który możemy sobie, możemy sobie użyć, jak mniemam. Chciałbym go jednak odłożyć z powrotem na miejsce, chociaż chyba jednak skoro już kliknąłem, to... A czemu tutaj? A to jest zaklęcie, tak? No dobra, ja chcę zrobić tak, uleczę go sobie do full i idę do walki w takim razie, bo mniemam, że to była walka. Mam tutaj trochę przeciwników. Faza deploymentu, czyli tego, gdzie możemy ustawić nasze postacie.
Ym, rozumiem, że tutaj wszędzie możemy je ustawić. Ja myślę, że się schowam tu. Tutaj sobie podejdziemy też w ten sposób. Schowamy naszego maga też w tym miejscu. No i dobra. Myślę, że możemy zacząć walkę w tym momencie. Zobaczymy, jak sobie tutaj poradzimy. Co prawda my jesteśmy tutaj pierwsi jako ten nasz mnich, ale hmm, ciekawe, jak podejdę tutaj, to czy mogę? Mogę zrobić defensywę i to właśnie zrobię. Dam im podejść. O, ona ma atak zasięgowy swoim ptakiem. Niewiele zrobiła, szczerze mówiąc, mam wrażenie. Natomiast my mamy tutaj co? Leczonko. A tutaj możemy też tarczę dać. To mnie nie intererere. Czy mamy jakiś atak? Mamy. Czyli mogę podejść tu i po prostu ją ciachnąć. Okej. Fajnie. pięćdziesiąt procent damage'u, pięćdziesiąt procent damage'u. Jeżeli ja bym z dystansu bił, bo są zasłonięci poniekąd przez moją własną postać, jak mniemam. Ale myślę, tam nie sięgnę aż. No dobra, w takim wypadku jak chcę znowu się ruszać, bo widzę, że mi się... Okej, muszę po prostu, wtedy muszę włączyć Q. Jeśli podejdę tyle, to teraz mogę? Mogę już teraz użyć tego conduitu. Spróbujemy walnąć tego. To się oczywiście dopiero wydarzy za jakiś czas. Postawmy sobie tutaj pułapkę, żeby skorzystać z naszych zdolności. Tutaj kolega podszedł jednak. Próbują nas flankować, ale nie są w stanie do końca. Nie ma chyba łuczników żadnych. Jest też druga runda już. <clears throat> Okej, gdzie byśmy mogli... Może się udamy... Mógłbym podejść tu, ale nie chcę tego robić. Chciałbym się poruszyć na przykład... A jak podejdę tutaj i teraz użyję to... Proszę bardzo. Bardzo dużo obrażeń. Fajnie. Tak nas zaatakował. Dostaliśmy jakiś taki tutaj znaczek. To jest kondycja, która powoduje, że otrzymujemy więcej obrażeń. Możemy naprawić to jednak, jeżeli będziemy mieli postać, która ma takie zdolności, na przykład albo użyć przedmiotu antidotum. Mhm. Nie wszystko jednak można wyleczyć w ten sposób. Pułapka, super. I teraz tak, tutaj myślę, że moglibyśmy zabić tego kolesia. Nie chcę ryzykować. Ona ma mało życia, ale czy jestem w stanie zrobić coś, co jestem w stanie, na przykład tą lansą właśnie, ją pokonać. Ten jeszcze tutaj może się nas, może nam zrobi małą krzywdę, bo po prostu jestem w stanie zabić stąd na dystans, a tego jestem w stanie po prostu pokonać. Okej. Na razie wszystko jest oczywiście proste, bo generalnie dlaczego mielibyśmy otrzymywać jakąś straszną, straszny wpierdziel już w pierwszej misji, ale mamy puklerz i mamy troszkę dodatkowo e, potionów, które może nawet byśmy użyli. Ja bym chciał wejść w okno ekwipunku.
Tylko pytanie, chyba, chyba nie w ten sposób. Może musiałbym camp założyć. Zeskautujmy tutaj. Mało to zobaczyliśmy. W każdym razie dajemy znać, żebyśmy się zatrzymali, ponieważ słyszymy delikatny odgłos gdzieś tam z przodu, który powoli robi się coraz większy i głośniejszy i bliższy z każdym momentem. Patrzysz do góry i zauważasz, że formują się w suficie małe pęknięcia, coraz większe powolutku i kamienie zaczynają odpadać od sufitu i upadać na podłogę wokół ciebie. Jurik wpada na ciebie i łapie cię za ramię, nakazując ci biec. To się zaraz wszystko zawali, musimy stąd znikać. Więc zbiegniecie szybko, a za wami reszta waszej drużyny. Zerkacie tylko za siebie i zauważacie, jak cały korytarz się zawala w kaskadzie upadających kamieni. Przebiegacie przez próg do kolejnej komnaty i wpadacie do środka, podczas gdy droga za wami jest kompletnie wyłączona z użycia przez zawalającą się strukturę. Dym, a właściwie to chmura pyłu i kurzu całkowicie przeszkadza wam w obserwacji tego, co się dzieje. Ale w końcu wszystkie odgłosy upadania się zatrzymują i tylko kilka ostatnich kamyków wpada na ziemię. Ty w porządku? Przyglądasz się, jak tylko dym w końcu opada. Kilka osób to prawda kaszle, ale wszyscy wydają się być nieranni. Co to do cholery było? Trzęsienie ziemi? Może właśnie tak. Albo ci cholerni złodziejaszkowie starali się w jakiś sposób przeforsować sobie drogę, korytarz może jakiś zrobić do miejsca, którego nie powinni. Eurik przygląda się temu, temu pasażowi, który się zawalił, lekko kopiąc części gruzu. No, nieważne, będziemy musieli znaleźć inną drogę. A co z innymi i z zapasami, które mieliśmy zlokalizować? Eurik kładzie tylko dłoń na ramieniu Seldy, uspokajając ją. Van e, i reszta byli po drugiej stronie krypty. Strzelam, że wszystko z nimi w porządku, przynajmniej mam nadzieję. Nasz priorytet to znaleźć ich. Musimy mieć nadzieję, że powrócili z zapasami. E, może nam się trochę szczęścia przyda. Dobra, czy to jest co? Tutaj nie damy rady, to jest zablokowane. Okej. Ale w teorii wrócić byśmy mogli. Natomiast my musimy iść tutaj. Tutaj troszkę nam się udało zaskautować. Ja chcę spróbować zrobić camp. Podczas dłuższych misji możesz sobie taki właśnie camp założyć, czyli obóz i odpocząć. To nie kosztuje to czasu, nawet resetuje meter do zera. Niektóre lokacje są bardziej bezpieczne. Powinniśmy znaleźć miejsce, które ma mniej, mniejszą liczbę wejść, żeby zmniejszyć szansę na to, że ktoś nas zaskoczy. Teraz tak, czy ja chcę zrobić ten obóz? Chyba nie jednak. Tak patrzę na to, życie nie jest takim strasznym problemem.
Jeszcze dla mnie. Okej, tutaj coś się dzieje, coś się otworzyło. Twoi przeciwnicy są teraz świadomi twojej obecności i zaczynają się przygotowywać. Zwiększa się szansa na to, że ktoś cię zaskoczy o dziesięć procent. O kurde. No dobra, to był ten czas, tak? sto dwadzieścia tur, rozumiem. Podczas eksploracji będą pojawiały się różne modyfikatory, które będą zwiększać wyzwanie dla ciebie. Z każdym takim modyfikatorem twoja drużyna będzie stawała się coraz bardziej zestresowana i będzie mia- traciła trochę morale. Może być ważne, żeby być bardzo efektywnym i dobrze używać swój czas w takich lochach. Dobra, czy tu jestem w stanie przejść? No tutaj ścieżka też jest zablokowana e, przez ostatnie zawalisko. Hmm, Eurik idzie do przodu, wspina się na część tego i przygląda się. Nie jest tak źle, widzę, że tam ścieżkę naprzeciw. Musimy tylko troszkę usunąć tego całego kamienia i będziemy mogli się przycisnąć. A następnie przygląda się reszcie. Jakiekolwiek pomysły? Możemy tak. Zobaczmy, co tu się ciekawego dzieje. Patrzcie, Rush Cautious. Wolałbym zrobić coś, żeby się ucieszył nasz kolega, bo ma sześćdziesiąt dziewięć. Możemy też dać Eurikowi łopatę, to wtedy nic nie będzie kosztować. To ja dam Eurikowi łopatę. Eurik po prostu ją bierze i zaczyna kopać. Proszę bardzo, twoja drużyna przemieszcza się następnie przez przestrzeń, którą on stworzył. Widzicie jakieś światło, latarni, nie latarni, tylko nawet pochodni, które wpada do was z tego pokoju, oświetlając więcej waszego otoczenia. Wasza drużyna się przeformowywuje, a następnie przygotowuje do walki. Teraz spokojnie, to tylko ja. Mówi Van, okej. Okay. Cholera, myślałem, że to całe cholerne miejsce zawali mi się na głowę i na nas wszystkich. W sumie to może tak się jeszcze stać. Eurik wskazuje na to całe zawalisko. Cała ta sekcja się rozwaliła. Musimy znaleźć inną drogę wyjścia stąd, jak już tylko skończymy przeszukiwać. Też mi się tak wydawało. Torin i inni już poszli szukać czegoś. Mm, zakładam, że nie znaleźliście jeszcze żadnych zapasów. Eurik tylko macha głową. Niestety nie. Mamy nadzieję, że nie są zakopane w kamieniu. Mm, dobra, czas na przegrupowanie i znajdziemy cię, Van, jak wykonamy robotę. Jasna sprawa, szefie. Jest coś jeszcze. Cały, te, cały ten hałas zakłócił e, spokój życia nieumarłych. Spokój życia nieumarłych. Spokój nieumarłych właściwie w tych murach. Już kilka z nich musieliśmy pokonać, ale lepiej, żebyście uważali na siebie. Dzięki za ostrzeżenie. I w ten sposób możemy przejść do kolejnego pokoju. Możemy też tutaj poskautować. Tam będzie kolejna walka. Camp. Mamy zero camp. Nie wiem, czy znaczy, że nie możemy zrobić obozu? Ale w sumie nawet nie chcę zrobić obozu. Na razie chcę zobaczyć jeszcze jedną walkę, taką może trudniejszą teraz. Zobaczymy. Nam się udało zaskoczyć przeciwnika, czyli to też jest możliwe. Będziemy mogli działać jako pierwsi, a potem się zaczyna normalna kolejka, zobaczcie, czyli tutaj jesteśmy i tutaj jesteśmy. Okej. Okay. Fajnie, skautowanie się przydaje, daje nam taką szansę właśnie. Nie jest to jednak zawsze gwarantowane. Jasne. Jestem w stanie to absolutnie zrozumieć. Myślę, że przemieścimy się jakoś tak.
I zaczniemy walkę. Ok, skoro my i tak będziemy działać dwa razy, to ja sobie pozwolę zagrać bardzo ofensywnie i tutaj podejść i od razu zaatakować. Tak samo podejdę sobie, nawet pobiegnę tyle, wiem, że to są dwie akcje. Tym podejdę tylko tutaj, bo chyba mogę go jeszcze, tak jest, mogę go walnąć z dystansu. Super. I naszym kolegom też tu pobieg-, po-, podbiegnę sobie jeszcze. Akurat nim na dystans to chyba nic nie zrobię. Pułapkę oczywiście mogę założyć. A załóżmy tutaj. Co mi tam? Dobra, to pokonujemy oczywiście. Teraz tak, czy inni podejdą? Ta sobie ostrzy broń tylko, to mnie nie boli specjalnie. Teraz tak, ja bym sobie przeszedł... Oj, czy miałem shift, szczerze mówiąc, no ale okej. Ja bym sobie tutaj przeszedł, a nawet, a nawet tu. Pułapka może mi się za bardzo ostatecznie nie przydać. A kto tam wie, pięćdziesiąt procent damage'u, ale zawsze coś. Złucznik, on nam strzeli po prostu prosto w mordkę. My podbiegniemy tutaj i możemy zrobić... Nie, nie możemy zrobić tego, ale możemy zrobić tak? Też nie, bo to jest bardzo blisko. Możemy zrobić coś takiego. Kolejną pułapkę postawimy. Proszę bardzo, on od razu wszedł, jeszcze nam wpadł idealnie pod, pod ten, pod twarz. Podejdźmy sobie w takim razie po prostu tu. No i trochę się martwię, jednak podejdę tutaj. Proszę bardzo, pokonany. Tata sobie też podejdzie, ale no ona nawet nas walnie. Mind over matter. Cholerka, on jest troszkę obolały już. Mm, mamy leczonko w sumie, nie? Wydawało mi się, że mamy. Mamy, wyleczmy go. sto sześćdziesiąt cztery, bardzo spore leczenie, nomen omen. To jest tak, conduit, ale tam jest za daleko. Kurde. No dobra, w takim wypadku jakbyśmy się poruszyli. Um, bym wszedł tutaj w ten zasięg, to jest trochę niebezpieczne, ale proszę bardzo, on się tutaj teraz nageneruje tej mocy magicznej. O, wow, wow. Trzeba się będzie stąd odsunąć teraz. Wychodzi na to. Dobra, spróbujmy tutaj zrobić co możemy z tym. Tak, tutaj nie będzie ataku opportunity, nie będzie, więc mogę po prostu sobie wyjść stąd. O, fuck, ale nasz mag, no nie wiem, nie wiem. Zostawię go na razie w ten sposób, ale jakbym go kopnął, czy to coś da? Nie, nie da mi. Chciałem go wkopać w ten cały problem, ale tego nie zrobię.
Oj, teraz też wepchnęło tutaj. Fuck, no to nie jest dobrze. Dobra, podchodzimy, pokonujemy. Ten robi na atak swój. Na całą grupkę. Troszkę nas to sponiewierało, ale my go też za to sponiewieramy. I mamy też potion, co mnie bardzo cieszy. Lutujemy wszystko oczywiście. Nie wiem, po co nam ale, co prawda jest piwko, ale zlutowaliśmy sobie. Legenda nam pokazuje, co tu się dzieje, boss fight, N P C, sekrety, a to tutaj przed nami to jest jakiś objective, czyli nasz cel. Moi drodzy, w wielkim skrócie tak właśnie wygląda ta gierka. Turówka, trochę taki dungeon crawler, z tego co widzę, z postaciami, z jakąś tam fabułą, przynajmniej na razie, jesteśmy wciąż w prologu, pamiętajcie, Eurik musi przetrwać, ale inni nie muszą. Dajcie znać, jak wam się podoba mechanika tej gry. Czy wy, patrząc po prostu na te kilkanaście, kilkadziesiąt minut gameplayu, mielibyście ochotę w to zagrać? Ja sobie trochę jeszcze w tą grę pogram, wydaje mi się troszkę nawet ciekawa. Nie wiem, czy samą ją przejdę, ale na pewno trochę z chęcią się pobawię. Wam dziękuję ślicznie za oglądanie. Jeśli się podobało, zostawcie lajka i komentarz, a także subskrybujcie kanał, to zawsze jest mile widziane. Dzięki wielki, a nawet wielkie, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, hej.